Cześć, siemano, z tej strony Bartek, kanał Moto Pasja Podhale. Witam Was po bardzo długiej przerwie, prawie półtora miesiąca. Nie było to spowodowane ani awarią motocykla, ani moimi niechęciami do jazdy, po prostu w domu miałem remont. A jak to przy remontach bywa, no to pełny garaż narzędzi, różnych produktów budowniczych. Tak więc cały motocykl był zawalony i nie dało się z garażu w ogóle wyjechać. Ale jestem, jedziemy, piękna niedziela, dwadzieścia jeden stopni motocykl mi w tym momencie pokazuje. A ja kiedyś pisałem wam na społeczności, już we wrześniu nawet, otwarli w końcu nową zakopiankę. Z tego co widziałem, jestem jedyną osobą, która nagrywa tą drogę na motocyklu. Nie widziałem innych filmów z nowej zakopianki, jeśli chodzi o motocykle. A ja wam obiecałem, że to zrobię, więc jedziemy się przejechać nową zakopiankę w stronę Nowego Targu. Zakopianka zaczyna się oczywiście nowa za słynnymi patelniami w Fabówce. Już jestem na jej nowej drodze. Tutaj z prawej strony szła stara zakopianka. I teraz jesteśmy w tak zwanej Sołtysiowej Dolinie. Pierwszy taki większy wiadukt. Właśnie na niego wjeżdżamy. Droga dwupasmowa, piękna, ładna. Można fajnie na niej też jeździć, ale niestety na chwilę obecną ma ograniczenia, ponieważ nie jest ona w pełni jeszcze oddana do użytku. Nie będę tu mówił, jakie tu ograniczenia są, ale finalnie ma być tam sto na godzinę. Dlaczego tak zrobili? Nie mam pojęcia. Moim zdaniem powinno być spokojnie więcej, takie sto dwadzieścia na spokojnie. Ja oczywiście zapraszam Was do oglądnięcia tego odcinka drogowego, czyli droga krajowa czterdzieści siedem, Rdzawka, Nowy Targ. Tak naprawdę przy pięknych kolorach jesiennych, już nie są takie kolory, bo już bardzo dużo liści oraz ich kolor już jest taki bardziej zwiędły, ale jeszcze, jeszcze mamy piękną złotą jesień. Jeżdżę po trasie, to piękne kolory. Jak mi się uda, to wrzucę może jakieś zdjęcie, żeby wam pokazać, jak to wygląda. A w tym momencie dojeżdżamy do kolejnego punktu. Bardzo szybko dojeżdżamy. Jesteśmy już na Rdzawce. Przed nami widać radiostację telefonii komórkowej, a tam po lewej stronie właśnie są domy i tam jest właśnie stacja Circle.
Tutaj w prawo skręcając można wjechać na tą drogę starą Zakopiankę, która idzie po lewej stronie. Wjeżdżamy tutaj i tą drogą dojedziemy centralnie, wyjedziemy pod stacją paliw. Chcę wam troszkę ją pokazać, czy będzie widoczna. Oczywiście jest tam widoczna. A my zaczynamy już odcinek z pięknym widokiem na Tatry. Oczywiście odkąd otrwali nową Zakopiankę, niestety nie ma pięknych widoków na Tatry. Tu jeszcze w międzyczasie, jak jesteśmy, tu jest skręt na Sieniawę. Można tu zjechać z dwupasmówki i pojechać na Sieniawę, albo w lewo skręcić i wyjechać tam na dole na światła w Klikuszowej. <laughs> Oj tak, tak. Pamiętacie słynne korki na światła w Klikuszowej? To właśnie tam. Tam są właśnie. A my mamy przed sobą piękny widok Tatr, na dole Nowy Targ, w górę Bańska, Wyżna, Niżna i piękny widok wszystkich tam okolic tutaj przy Tatrach. Już nie będę ich wymieniał, ale tak jak mówię, od września nie było pięknego widoku na Tatry, niestety. No i jesteśmy w tym momencie na największym obiekcie tego, tego ciągu drogi. Jest to wiadukt w Klikuszowej, a, a dokładnie jest to wiadukt w lasku, bo tutaj pod nami już jest lasek. Jeden z najdłuższych wiaduktów na tej trasie. Może nie najdłuższych, ale jest on najdłuższy. A przed nami, jak miniemy wiadukt, wyłania nam się zjazd na rondo do góry, do Klikuszowej. To jest okolica Starej Zakopianki, okolica cmentarza w Klikuszowej. Tutaj jest właśnie zjazd, tylko jeszcze kończą to rondo, bo musieli przenieść cały ruch tutaj na stronę Nowej Zakopianki i dopiero wtedy otworzą przejazd normalnie już na starą Zakopiankę. Można tam się tak samo włączyć. No i po lewej stronie zostawiamy wtedy stację Orlen na Niwie, a my tutaj jedziemy w stronę Grelu, w stronę ulicy Partyzantów w Nowym Targu, cały czas z pięknym widokiem na Tatry. Nie jest on taki piękny, bo jest zamglony. Tak jak mówię, no nie było w ogóle żadnego, przez ten okres czasu, właśnie od września, w ogóle nie było widoku Tatr pięknego. No nie wiem czemu tak, czy to zależne jest od pogody, czy co, nie mam zielonego pojęcia. Wlatujemy do Nowego Targu, Nowa Zakopianka wlatuje przed nami, tam widoczny, nie wiem czy będzie widoczny na kamerze, ale właśnie betoniarnia firmy Żanex. Wlatujemy od, od tej strony Nowego Targu, od strony zachodniej.
Po lewej stronie właśnie tam jest szpital i całe miasto Nowy Targ. Po naszej prawej stronie jest Ludźmierz, a my właśnie tutaj wlatujemy do Nowego Targu i na wiadukcie, na którym będziemy, będzie zjazd na ulicę Ludźmierską. Teraz właśnie w pracy, to zawsze tędy jeździmy i wjeżdżamy tu od tej ulicy na firmę. Tablica właśnie pokazująca Nowy Targ Jabłonka i przejedziemy przez wiadukt. Janosika niestety nie mam włączonego, ale tu trzeba bardzo uważać na tej, na tym odcinku drogi, ponieważ policja bardzo dużo łapie. I jak mówiłem, wspomniałem tutaj Żaneks po prawej stronie oraz zjazd na Ślimaka na ulicę Ludźmierską. A ja jadę prosto, bo wam pokażę w całości od tej strony tą drogę. Wjeżdżamy teraz do starej Zakopianki. Tutaj pasy są trzy, ponieważ lewy pas idzie na starą Zakopiankę w kierunku Niwy, a dwa pasy zjeżdżają na starą Zakopiankę w kierunku Zakopanego. I wyjeżdżamy w rejonie, zaraz nam się tutaj odsłoni McDonald's. Właśnie ten rejon tutaj, tu się wpina nowa Zakopianka. I tutaj dolatujemy już do rondka. Ja tu będę zawracał na tym rondku i jedziemy z powrotem, żeby wam pokazać, jak to wygląda w drugą stronę. Wracając w drugą stronę, ustawiamy się do prawego pasa. Można i ze środkowego, i z tego najbardziej skrajnego. Naprost jedziemy starą Zakopianką w stronę Niwy, a tu wlatujemy już na nową. Bardzo fajna, przyznacie, że szybko to nam minęło, bez żadnych korków, bez niczego. Tak jak wspomniałem na początku, droga bardzo fajna, bardzo mi się podoba. No nie ukrywam też, można poszaleć na tej drodze. Droga jest do tego moim zdaniem przystosowana, żeby było szybciej. Tu wam z prawej strony pokazuję jeszcze starą Zakopiankę, rejon tutaj Opla, a my jedziemy z powrotem. Jak wspomniałem, tutaj zjazd na ulicę Ludźmierską. Tak to wygląda od tej strony. A my jedziemy teraz dalej w stronę Krakowa, kierunek Kraków. I oczywiście od tej strony możecie zobaczyć tutaj Niwę, rejon szpitala.
A góry tam pasmo Turbacza. Pięknie to wygląda, moim zdaniem pięknie. Na początku nie byłem przyzwyczajony do nowych widoków, trzeba było się przyzwyczaić. No ale teraz jak się już jeździ, to, to jest fajnie. Po tej prawej stronie na godzinie pierwszej, drugiej mamy stację Orlen na Niwie. Tamtędy prowadzi stara Zakopianka. A jak widzieliście wcześniej, teraz od tej strony ja dojeżdżam pomału do węzła w Klikuszowej. Węzeł, który nas poprowadzi na rondo, które jest usytuowane przy cmentarzu w Klikuszowej. Droga jeszcze zamknięta, ponieważ kończą to rondo. Ma być w niedługim czasie ono już otwarte. Tak więc ktoś jak będzie sobie chciał, to może jechać starą Zakopianką albo jechać już drogą dwupasmową. Moim zdaniem bardzo piękną. I od tej strony tutaj też już nie będę kończył ujęcia. Wjeżdżamy na wiadukt tutaj nad laskiem. Oczywiście kościół Klikuszowej prezentujący się od tej strony. Ładnie oświetlony, bo słońce mamy z naszej lewej. Jesienne kolory tutaj w Gorcach. Ładnie, ładnie i jeszcze raz ładnie. I tutaj zaraz za wiaduktem mamy skręt już na Sieniawę oraz na możliwość dojechania do świateł w Klikuszowej. Osoby tutaj chcące tam jechać właśnie tu tą drogą dojeżdżają i nie wiem, czy będzie to widoczne, ale chyba powinno, z tego co pamiętam. Tu pod nami jest droga właśnie idąca od strony Sieniawy. Tutaj dojeżdżamy do węzła Rdzawka. Po prawej stronie jest stacja, wyjazd na starą Zakopiankę, tak więc jesteśmy w tym rejonie. Bardzo szybko, bez korków, bez stania. Tak więc bardzo przyspiesza podróż kierowcom właśnie otwarcie tej nowej Zakopianki. Dojeżdżamy do rejonu Sołtysiowej Doliny. Na dole Piątkowa Góra, z tyłu Rabka, Chabówka, a po mojej prawej stronie Stara Zakopianka. Tu oczywiście wymieniają na niej asfalt, będzie nowy asfalt. Ale najbardziej droga alternatywna dla nas motocyklistów to właśnie będzie droga i jechanie Starą Zakopianką. Jest ona całkowicie praktycznie pusta. Raz miałem okazję przejechać tą drogą, no ani jednego autka nie ma. A my w tym momencie wlatujemy do Sołtysiowej Dolinie, Doliny, tak się ten rejon tutaj nazywa, potocznie przez nas nazywany. I wjeżdżamy na wiadukcik, który był bardzo długi okres czasu tutaj robiony. Tu już kolorów jesiennych nie ma, ale tu te drzewka bardzo ładnie wyglądały podczas swojej jesiennej oprawy kolorystycznej. I takim oto sposobem kończymy nową Zakopiankę. Tu jeszcze z ciekawostek dodam, że tą drogą tu wjeżdżając oraz wyjeżdżając tam pod wiaduktem, tutaj też można wjechać, tu zjechać. Wjedziemy na drogę tutaj prowadzącą przez Sołtysiową Dolinę i zjedziemy na dół do wsi do Rdzawki. Też prawdopodobnie pamiętacie tą drogę, bo przy korkach dość często ona była używana przez kierowców. To właśnie tam można pojechać. A my kończymy. Wjeżdżamy w rejon Piątkowej Góry, wjeżdżamy w rejon słynnych patelni w Chabówce. Dzięki za oglądnięcie tego filmika. Oczywiście łapka w górę, sub, bardzo proszę, like, dzwoneczek. Dzięki za oglądnięcie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek, którego już dawno odcinków nie było, jak wspominałem. Tak więc jest w końcu, może jeszcze coś w listopadzie wyjedziemy, ale to się wszystko okaże od pogody. Dzięki jeszcze raz za oglądnięcie, trzymajcie się, cześć!